O, chyba muszę iść z otwartą kamerą. Otwartą, włączoną. Tylko włączyłem kamerę i normalnie wiaterek troszkę się uspokoił. Ale jest masakra, tak wieje. Zapraszam. I witam was serdecznie. Zaszedłem za drzewka, tu mniej wieje. Co prawda będę siedział tutaj i tam wieje. <laughs> Tam drzewa mnie nie zasłaniają, ale będę rzucał, nie wiem czy pamiętacie, z jednego z poprzednich filmów, tutaj w tym miejscu. Macie gdzieś linka, jak nie widzieliście, możecie sobie zobaczyć. Złapałem wtedy ładnego karasia, trochę leszczy. Później nad ranem pan tutaj przyszedł i złapał lina. A drugą wędkę będę machał tutaj pod kołki. Niestety nie wychodzę z kamerą w tamtą stronę, bo po prostu nie będziecie mnie słyszeli. Więc tak, będę miał dwie wędki, dwie karpiówki, zero zabawy, zero spławika, zero feedera, dwie karpiówki. Tylko z tym jedna na kukurydzę, druga na kulki. Kulki kryl, kukurydza kukurydzą. <laughs> Małe do tego rzucam PV-ki, siateczki PVA, malutkie naprawdę, za chwilę wam je pokażę i będę czekał. Jest godzina gdzieś 16, 18, przepraszam, 18 godzina i mam zamiar posiedzieć tak maksymalnie do 12 w nocy. No i mówiłem, że zabrałem minimum na rybę, czy nie? No to zabrałem. Zapomniałem również igły. <laughs> Ale kolega ma mi podrzucić. Dobra, jestem w tej miejscóweczce. Mam tu garstkę peletu. Rzucę ją tak. Dosłownie z rączki, pyk. Mam ze sobą też oczywiście puszkę kuku. Kuku. Kuku tu, kuku tam. Odleję z niej wodę. Tu nikomu to nie będzie przeszkadzało. Otworzę, wezmę taką garstkę i tu rzucę pod nogi sobie. Dobra, starczy. Czekam na igłę. Nawlekam tą kukurydzę na włosa, na drugiej kuleczkę, jak powiedziałem, pokazuję wam i łapiemy. Jest i igła, jest wiertełko. Dzięki wielkie, Piotrku. Mam nadzieję, że dzięki temu coś złapię. I pierwszy z zestawów wygląda tak. Do niego dochodzi PV-ka z Monster Crabem, Dumbbellsy Peanut Apple i lawa w kolorze zielonym. Ciężarek 30, leadcore. Rzucam bliziutko. To montuję w bardzo prosty sposób, po prostu zahaczam. Nic trudnego. Jedziemy, machamy tym. I ten zestawik ląduje tutaj zaraz za tymi palami. Spadł z PV-eczką i to samo co wtedy. Idę sobie po prostu do swojego miejsca.
Kładę wędkę na podpórkach. Zamykam kabłąk. Tutaj sobie podtrzymuję żyłkę. Nie da się tego pokazać jednocześnie, ale podtrzymuję ją, a drugą sobie kręcę kołowrotek, żeby nie robiły mi się tu żadne bruzdy, ani nie zjeżdżała żyłka, żeby nie była luźna, że musi być naprężona. Swinger. O, jedną ręką tak na pewno, Dareczku, zrobisz. Wszedł. <laughs> Udało się. <laughs> A, to jest szczęście. I sobie go naciągam. Swinger stoi. O, opadł jeszcze troszeczkę. Ale myślę, że już będzie stał. Włączamy wolny bieg. Sygnałek. O, to nie było tutaj na miejscu. Sprawdzamy, czy działa. Działa. Jestem już tu ponad 2 godziny. Nic się nie dzieje, więc garstka peletu w to miejsce. Dołożę do tego kukurydzę, który tu leży, cały czas czeka. Mam nadzieję, że coś podejdzie, no chociaż jakiś leszczyk, nie? Też byście chcieli zobaczyć. Nie tylko ja. <laughs> Ach, mam leszcza, moi mili. Uratowałem sytuację, jest ryba. Nie jakiś duży, ale leszcz na kukurydzkę. Pan leszcz lub pani leszcz zameldowała się. Branie oczywiście było wsteczne. O, ładnie wychodzi. Bezzadziorowy haczyk. Może dlatego spiąłem poprzednie dwa brania. Może nie. Ale dobra, jest. Rybka wraca do wody. Ja muszę ostrożnie uważać, żeby żyłeczki sobie tutaj. I bye bye. Duj, duj. A dla mnie lajek. Lajek. <laughs> Należy mi się, nie? O, jest. Jest rybka. Cieszę się. Huh. Szybka zmiana zestawu. Straciłem ciężarek przy tym leszczu, więc kamyczek zawiązany na żyłce. Do tego 4 ziarka kukurydzy i dumbbells ananasik. To wszystko ląduje, haczyk bezzadziorowy, tak jak było. Nic się nie zmienia. To wszystko ląduje w tamto miejsce. Idziemy, bo już Słońce zaszło, więc dużo... O, i patrzcie teraz. Teraz wam pokażę coś fajnego. Wstawałem i zahaczyłem haczykiem o futerał. Patrzcie, pyk. Bezzadziorowy haczyk, bez problemów. Haha. Dobra. Jedziemy. Tam się rozkłada Polaczek na parę godzinek. A ja tu mam. O, tak. Dokładnie to miejsce, co chciałem. Dobra. Idę zamontować wędeczkę. Zachód słońca za nami. Słoneczko totalnie zaszło. Robi się już szarawo. Niestety, mam złą wiadomość. 4% baterii. Nie wiem, co z tym zrobić. Czy się z wami żegnać, czy czekać na rybę? Ja chyba bym wolał czekać na rybę, a wy? Chyba raczej też, nie? Więc co? Do rybki? Albo do rana? Jak będę na nowym łowisku? Elo! No niestety, co mogę wam więcej powiedzieć? Jeden leszczyk, ale każda wyprawa mnie czegoś uczy. I ta, w których podnoszę porażki totalne, i ta, w których mam tylko drobne zwycięstwa. Na tym chyba polega wędkarstwo, co nie? Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, walnijcie w dzwona, dostaniecie informacje o nowym filmie. Ja się z wami żegnam, cześć, trzymajcie się, elo!